Kurde, tata hejtera, co to jest? Co to jest za... Wy tu też jesteście?
A
Ej,
To jest do
dzisiaj
co jest?
nieba!
Ej,
macie fajną
Dlaczego
co jest?
zabawę.
zostałem zamknięty w tym obrzydliwym
Nie możemy stąd wyjść.
Ej, co się stało?
miejscu?
Tata hejtera, co się stało, kurde, co?
Słuchaj, dzisiaj panowie i panie zamknąłem was w barierze. I będziecie tutaj po prostu zamknięci i będziecie musieli odpowiedzieć na moje pytania.
Ale dlaczego w ogóle? Jak to ma... Jak to ma... Co to są za skrzynki?
Z tobą, S z tobą, łatwo, łatwo.
Co to są?
Gdzieś jest, tutaj nie wyjdziesz, nie?
Ja może wylecimy z tego.
<laughs> Jesteśmy poza! Jesteśmy poza!
S.
No.
Nie wylecisz z tego, no to jest nieograniczone.
Dawaj, Paweł!
Ej, ty zginiesz! Zginiesz, przecież ty nie wylądujesz!
O nie!
Nie rób tego!
Jaki... Nie no to...
O Jezu, o
Nie no ja nie...
O
Jezu,
Jaki
nie, o nie.
ale turbulencje, ale...
to jest głupiec, nie? Ja nie wierzę, nie?
Ale będzie upadek, ale będzie upadek.
Patrz, nie, robi! Robi to! Robi to!
Strzelam do niego.
Robi to! Nie, nie strzelaj, nie strzelaj, patrz!
O nie, uważaj, da radę, da radę.
Da radę!
Wiecie, ile mi zabrało
Ja!
Jest!
HP?
Ale
Ty
Ile masz?
kozak!
gościu.
Dobra, to było git.
Nic mi nie zabrało.
Jak nic.
Dobra, tato hejtera! Jak my stąd mamy?
Nic!
Co my tu mamy zrobić, tato hejtera?
Słuchajcie, dzisiaj jestem duchem i dzisiaj będę wam zadawał pytania, na które musicie odpowiedzieć, a jeśli uda wam się dobrze odpowiedzieć, to po prostu będzie się ta bariera rozszerzać i może się wydostaniecie, chociaż nie wiem.
Aha.
To co,
Aha.
Droga
jesteście gotowi?
A te...
bariero, jakie te pytania są?
Czekaj, czekaj, a co to jest w tych skrzynkach i te strzałka? Co to jest? O co to chodzi?
A, no to zobaczycie, no czemu ja mam od razu wszystko zdradzać, to miałoby sens żaden.
A tu widzę, no.
No dobra, to nie strzelaj tym łukiem, bo to w nas leci!
No
Ej!
Kamikadze mamy jeden w barierze, mamy kamikadze,
szczypson!
<laughs>
uważajcie! Dobra, dawaj pierwsze
No to co,
Co ty to
pytanie.
gotowi?
robisz?
Tak, gotowi.
Dobra, uwaga, uwaga, czytam pytanie.
Dawaj.
W jakim czasie gołąb pokona 100...
Tak.
Czekaj,
<laughs>
Co to za pytanie jest?
jeszcze raz, no.
W jakim czasie
Czekajcie.
Jakie, co to za zagadka?
gołąb pokona 120 km, jeśli w ciągu godziny lotu pokonuje 90 km?
A ja potrzebuję kartki i długopis.
Nie, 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 matematyka.
Matematyka. Nie, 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 chwila!
No i...
90 km wali w godzinę. A w jakim czasie pokona 120, tak?
Tak jest.
Czyli różnica 30, godzina 20, 100%.
Bardzo dobrze, no i teraz bariera się w tym
No.
Wow.
Ta!
momencie zacznie powiększać.
Jestem łbem!
Dejwo!
O, powiększa
Widać, kto zdał
O tak!
się!
maturę.
Ja,
Jest więcej
Tak jest.
właśnie, zdałem maturę, widzowie!
tutaj jest miejsca.
Tak.
Let's go!
Jednakże muszę was troszeczkę zasmucić, ponieważ...
Ej, dotknę, dotknę, dotknę!
O kurde, no
Dotknę
No
No.
skrzynkę.
właśnie.
nie!
<laughs>
Brakło!
Kurde.
To był prank.
Ja nie mogę, kurde.
To co, gotowi na kolejne pytanie, Bambiki?
Ej, ale patrzcie, ile już tu mamy miejsca, ty! Dobra, to już by się dało chatę zbudować, ale nie mamy itemów.
No chatę
Dawaj!
Dobra, bijemy się, bijemy się, bijemy się, bijemy się.
zbudować.
Nie! Nie mam itemów! Nie mam itemów! Nie mam itemów!
Oszalałeś?
Nie mam itemów.
To jest klatka, zamknięci w klatce jesteście.
Dobra, czytaj kolejne pytanie.
Nie no, w sumie to tak.
Dobra, następne pytanie.
Dawaj, gdzie jest palion? Gdzie jest palion?
Paweł.
Palion uciekły z mojej bariery? O nie, całe szczęście nie, dobra.
A tu jest! Jaki
Oła!
Co ty robisz,
skryty w ogóle, co jest, nie?
W ogóle dzisiaj jestem duchem, także mi nie uciekniecie nigdzie.
Palion?
Dawaj, dawaj, next pytanie. Jestem gotowy.
Dobra. To teraz tak, pytanie może... A może wybierzecie kogoś, kto ma odpowiedzieć na to pytanie?
Emilia.
Dobra, Milki.
Dobra.
Nie, no czemu ja?
Milki!
Czemu to
Milki.
Milki, odpowiadasz.
robicie
Dawaj.
Jeśli Jeśli odpowiesz źle, no to giniecie.
mi?
Dobra,
Co?
O, super.
wymień, Milki, wszystkie stolice Polski, jakie były.
<chuckles>
Łatwe.
Stolica Polski jakie były? No to pierwsza Gniezno, potem Kraków i później Warszawa.
Co ona takie łatwe dostała?
Bardzo dobrze! I w tym momencie
Ale dlaczego?
Yeah!
Ale to widać, że ją lubisz bardziej od nas, bo jej daje takie łatwe jej
bariera będzie się powiększać.
Właśnie, właśnie.
dajesz. Powiększaj tą
Dobra,
Powiększaj tą barierę!
barierę!
Już
poszerzaj to, bo jak tą
Powiększaj barierę, pytanie było dobre.
powiększam, już powiększam.
skrzynkę.
O, no.
O!
Będzie skrzynka, będzie chest!
Dawaj to, dawaj to, dawaj to.
Będzie skrzynka.
Będzie chest, ciekawe co jest w środku.
Nie mogę tego kliknąć!
Let's go, let's
Odsuńcie
Kurde, no
go.
się!
O!
spadajcie, to jest moje!
Nie!
Nie!
<laughs>
No co?
No ja nic nie wierzę, no!
To wszystko wina
No
Co za głupota!
kanapki!
O ja!
jaja sobie robisz.
No niestety, no nie ma łatwo.
Dobra, dawajcie dalej. Dawaj dalej!
Dobra, to kto chce odpowiedzieć na to pytanie?
Niebo. Palion.
Palion, dobra.
No.
Nie, chyba sobie żarty robisz.
Panie Palionie, mam dla ciebie bardzo ważne pytanie, proszę na nie odpowiedzieć.
Ja nie dam rady, nie lubię szkoły, nie lubię szkoły, nie dam rady.
Dawaj pytanie, dawaj!
Świetnie, jesteśmy zgubieni.
Ale właśnie teraz szkoła.
Daj mi A, B, C, D i ja strzelam, tak jak na wiesz gdzie.
Dobra, dobra, to okej, masz AB tak naprawdę.
<laughs>
O.
No.
Nietoperz to ssak czy ptak?
<laughs> On tego nie odpowie.
Tak.
Dobrze! No to bariera się
Ja!
Let's go!
powiększa.
Dobra.
Panie i panowie!
Co jest? Ej, co było?
Tak! O nie, kto to wziął?
Pieniądze!
Co było?
Pieniądze!
Zielone, zielone!
Zabrał!
No to podziel
No nie wytrzymam.
To była pierwsza nagroda.
się, ile było?
Ale było 5, a nas jest 4, nie da się tego podzielić.
No daj mi 4, a sobie zostaw.
To ja odpowiedziałem, daj mi dwie.
Daj mi 4.
<laughs>
Dobra, rzucam jeden, kto złapie, ten ma.
Ej, ale ja też dobrze odpowiedziałam.
No,
Jest! Mam!
No
cwaniaku!
Pół!
nie.
A kto odpowiadał na to pytanie?
Dobrze.
Ja!
Palion.
To masz.
Ej, ale ja też dobrze odpowiedziałam.
Dobra, Emilia.
Ej, w sumie tylko Tost jeszcze nie odpowiedział dobrze, to on nie powinien mieć
Ja
No
kasy.
chciałbym bonusowe pytanie dla Emilii za zielone.
właśnie.
<laughs>
Dobrze, dobrze.
No ej!
O.
Bonusowe pytanie.
Co to są za oszustwa?
Bonusowe pytanie.
Dawaj.
To pytanie bonusowe dla Milki.
Okej. Okej.
Jak nazywa się twój crush?
2 plus 2.
Co?
Mój crush? No nie będę na takie pytania odpowiadać.
Ale odpowiedź zaczyna się na D.
A, dawaj odpowiedz, to bariera pójdzie dalej. Odpowiedz, to bariera pójdzie dalej.
Nie.
Zaczyna się na D.
A kończę na Awit.
Kończy na Awit.
<laughs> Nieprawda to jest. Odpowiedz dobrze,
<laughs>
Ja uważam, że to jest nieprawidłowe.
bo nie bariera się nie powiększyła, to nieprawda jest.
To jest nieprawda.
Odpowiedz poprawne
Mój
Odpowiedź poprawna.
imię.
crush to jest Adam Mickiewicz.
O mój Boże.
O, dobra, no Jezus.
Dalej się nie powiększa bariera, nie rozumiem dlaczego.
<laughs> Nie no, zaraz to...
<laughs> Emilia, powiedz poprawną wartość.
No dobra, żeby powiedzieć... Dobra, to zrobię to dla was, Darek. Imię to Darek.
Yeah, let's go!
Jest! Lecimy dalej, dobrze, dobrze.
S, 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 S.
Dobra, dobra, ale wiecie co, bo ja mam wrażenie, że Tost, tam taki cwaniak, co tam siedzi, to on w ogóle nie odpowiada na żadne
Zaraz druga skrzynka.
Ej,
pytanie, on tylko zgarnia
A
właśnie, a
nagrody.
zgarnął
propos,
Zdaje ci się tylko.
najwięcej zielonych, no.
ja dostanę zielone. Ja potrzebuję zielone, ej, przecież
Zdaje ci się tylko.
Dobra.
odpowiedziałam dobrze 2 razy.
Dobra, masz jednego.
Dobra, teraz pytanie do Tosta.
Dobra, no to Tościk.
Pytanie do Tosta.
Jak nie odpowie, to musi wszystko oddać.
Tak.
Sam...
Tak jest,
Dobra.
Aha.
o, dobra. Teraz tak.
8.
<laughs> Na jakie pytania odpowiada dopełniacz?
O kurde.
<laughs> Czekaj.
Tego na pewno nie odpowiem.
Czekaj, czekaj, mianownik to co?
<laughs>
Komu czemu?
Nie!
No nie!
Ej!
Kogo czego chyba?
Albo kogo czego, no.
Oddajesz wszystko i stoisz tutaj.
No to niestety, no.
Nie, nie.
Oddaję wszystko i jesteś tutaj. To jest twoja pozycja. To jest twoja pozycja.
Nic wam nie oddaję, złodzieje.
<laughs> Kurde, no dobra. No to dawajcie dalej. Nie, no ale ta bariera w ogóle ona się wolno powiększa, co jest? Dobra, dawaj kolejne pytanie, niebo. Niebo.
Dobra, dobra.
Zaraz do mnie chyba.
No teraz tak, teraz powiększę wam bardziej tą barierę, żebyście mieli, wiecie, troszeczkę większą.
O. Dobra.
Teraz tak, na jakie pytanie to było już?
Dobra, dobra.
Obliczcie, moi drodzy, ile to jest 15% z 300.
O ludzie.
O, ja nie mogę.
45.
To był dobry z matematyki, Palion na pewno.
35, no. Nie, 45, 45.
45.
45, 45. O, git!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze! Zostawcie to!
No nie! Nie!
No nie, nie wziąłem!
Nie!
15 było!
A!
15 było, kurde.
Podziel się! Ja się dzieliłem.
Mi się udało, ale ja tutaj ten, ja mam, ale ja się podzielę, bo jestem sprawiedliwą
Kto wziął?
Milki, chodź
osobą i każdy ma
Daj nam po 5.
tu szybko, Milki!
po 4.
Daj
Nie dawaj Milki tu szybko!
nam po 5.
No przecież spokojnie.
Daj nam po 5.
Czekaj, Dawid, Dawid, chodź tu. To jest dla Dawida.
Daj mi po 5.
No, no, dobra, masz 4, masz 4.
No gdzie to jest? Wziął mi. O.
Tak, no wiedziałem!
Paweł, proszę.
No.
Wiedziałem, że to będzie chciał.
<laughs> No bo to jest
Mamy
Ale bardzo ładnie wam
taki sęp.
to, dobra.
idzie na razie, nie?
<laughs> To jest taki sęp.
Dobrze, pytanie, pytanie.
Dawaj!
Następne pytanie.
Dawaj.
Jakie miasto po II wojnie światowej nazywało się Stalinogród?
Co?
Katowice?
Nie.
Katowice! Bardzo dobrze!
Co ty gadasz?
Dobra, to jest niemożliwe,
Nie!
Co?
że ona to wie.
Skąd ty to wiedziałaś?
No miało 16, no miałam 15% z historii rozszerzonej na tym.
Ma! Już 4 zielonego tu było!
Tam było.
I co?
No na pewno.
Nic tu nie, to jest jedzenie, ty kurde, ty kłamco ty.
<laughs> Oszust.
Następny checkpoint jest gdzie? Chyba na tym drzewie tutaj, ale nie ma, albo tam dalej, albo na dachu, nie wiadomo.
O nie.
No to co, powiększamy znowu barierę?
Ty, ale...
No zależy jakie dasz pytanie, bo to takie wiesz.
Dobra, dobra. To mamy teraz bardzo ważne pytanie i to będzie pytanie do Paliona.
No okej.
Nie.
No.
Dawaj.
Wymień wszystkich królów Polski.
Nie, nie bawię się w gierki.
Powiem tak.
A no na pewno.
Jest
<laughs>
Nienawidzę historii.
No.
Dobra, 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 więc tak. Jaki kolor?
Dawaj coś z informatyki, jestem mega dobry z tego.
O, z informatyki niestety
Szczególnie z programowania.
<laughs> Napisz szybki skrypcik, pętelkę.
nie mam informatycznych pytań.
Nie, dobra, to ja mam do Paliona dodatkowe pytanie, jak odpowie,
<laughs>
Nie, nie.
to wtedy dajesz, powiększasz barierę. Ja zadam informatyczne.
Dobra, dobra.
Nie, nie, nie.
Nie, takie luźne. Wymień 5 podzespołów komputera.
O, dobra.
Jakie łatwe, ja nie mogę.
Czekaj, czekaj, bo ja byłem informatykiem, to się znam.
No to dawaj.
Chłodzenie.
Jaki debil. Nie, to dobra, dobra, no git, ale kto zaczyna od chłodzenia?
No, procesor.
<laughs>
Karta graficzna.
2, 3.
A ile miało być?
Pato chłodzenie,
5?
RAM.
chłodzenie.
Dobrze, jeszcze jedno.
Budowa!
To źle chyba.
Ja, no dobra, niech będzie. Nie no, niech będzie już, nie?
No. O.
Obudowa to też jest w komputerze w sumie, nie?
Let's go, dawaj mi pytanie, bo jestem mega, jestem w formie aktualnie.
O, kurde, dawaj, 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 dawaj.
Dawaj mi next pytanie.
Dobra, to może od razu z buta robimy kolejne pytanie, żeby przyspieszyć tempo, co?
O! Tam nie było zielonych. No dobra, możesz, tam nie było zielonych, jak co.
Jaki kolor powstaje przy użyciu fioletowego i czerwonego?
Było, było.
Fioletowy i czerwony, ta?
Zieleń.
Nie mam pojęcia.
Jaki zieleń?
Niebieski.
Żartuję!
Ej, ale to jest jakiś błąd, bo fioletowy powstaje w połączeniu czerwonego i niebieskiego. Chyba miało
No.
No, co powiedziałem?
być tak. Powiedziałeś, że jaki kolor powstaje w połączeniu czerwonego i fioletowego.
<laughs>
No właśnie!
No to żaden.
<laughs> Dobra, już wam powiększam, sorry, to jest mój błąd.
Jakaś...
Machnął się, nie mogę.
<laughs> No sorry, no przepraszam, no. Nie zawsze mi idzie dobrze, tak?
<laughs>
No też mogę się pomylić.
Ale fioletowy
Ale
O, widzę tą
jak się z
za to...
skrzynkę.
czymś połączy, to też na pewno jakiś kolor powstaje nowy.
Widzę tą skrzynkę.
Na pewno jak.
Widzę tą skrzynkę.
Dobra, to teraz mam pytanie dla Milki, bo na pewno go nie będzie wiedziała.
Ona jest moja. O!
Znowu ja.
O, Milki.
No nie.
Jak na imię ma twój crush?
Nie, no nie.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Jakie zwierzę jest symbolem mądrości?
Sowa.
Sowa.
Pingwin!
Sowa.
Skąd wiedziałeś, że sowa? Bardzo dobrze.
Pingwin! Żyrafa! <laughs> No co ty robisz, ej?
Nie no, naprawdę, naprawdę bardzo dobrze.
Nie ma!
No. Powiększamy barierę, powiększamy barierę i mamy się
No nie,
No
troszeczkę.
no nie, co
Zginę, nie
kurde!
to ma być?
rób! Ej, cwaniaku!
Jak
Zginę, nie rób!
wy tam powaziliście, kurde?
Czemu wy go zabiliście? A to ja go zabiłem.
Jak wy...
A to ty go zabiłeś.
To mnie zabił.
Ja nie mogę, kurde!
Mnie zabił.
O nie, wy macie itemy tu! Dawaj kolejne pytanie, chłopie! Chłopie.
No to mamy pytanie zaraz bardzo proste. Myślę, że każdy z was powinien na nie znać odpowiedź, więc tak. Jak nazywa się hymn Polski?
Marsz Dąbrowski.
Powiększa, ty za szybko dałeś!
Mazurek! Mazurek
Ja!
Mazurek
Mateusza.
Mazurek Dąbrowskiego, dobrze, dobrze.
Dąbrowskiego, Mazurek Dąbrowskiego!
Aha.
No kurde!
Przepraszam.
O, 30 było!
Tam było chyba z 30!
30, no.
<laughs> Ej, kto zabrał?
Ej!
Kto zabrał?
Szczypson, ale oddaj część.
Kto
No
Zabrał zielone.
zabrał?
Szczypson, ty to
<laughs>
Kto zabrał?
zabrałeś.
To zabrał
Ty jesteś taki oszustem,
Ej, ale
wszystko!
to.
jaki złodziej, ktoś zabrał!
Ja nie mogę. Ej, a zobaczcie.
Ej, zamiast się podzielić, jesteście jak
O.
No.
zwierzęta.
Ale tylko tost się nie dzieli. Taki właśnie jest to
Powtórz to jeszcze raz.
A zobaczcie, czy ratusz jest
przyjaciel, nie?
<laughs>
To zabrał wszystko i kurde nie oddał, nie?
dostępny już. W ratuszu jest dużo zielonego.
Każdy się podzieli, tylko nie Szczypson.
Ej, a ja się tak zastanawiam, czy w drugą stronę też są skrzynki jakieś?
Tragedia.
Bo my tak w tą stronę prujemy, a może w inną stronę też się powiększa bariera, nie?
Ja nie...
Wiesz co?
Powiększa się, ale nie widzę strzałek, no.
Nie ma żadnych strzałek.
Możliwe, że nie ma. Dobra, dawaj kolejne pytanie. Kolejne pytanie.
Dobra, kolejne pytanie.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj, dam im trochę, żeby nie płakali, żeby nie było, że jestem takim...
O.
Dobra, to im daj.
Bucem.
Macie,
No, jak psu, jak psu.
<laughs> Ja mam pytanie
po
Kurde, po
do Paliona.
jednym.
jednym to się wal, to ja sobie odpowiem na pytanie i zgarniam całe.
<laughs>
Ej, ile wy macie? Bo ja mam tylko
Spoko, nie
Dawaj
6.
dostałam żadnego.
pytanie.
Ja mam 5.
Dawaj pytanie.
Mega.
Mamy mało.
Ja mam pytanie do Paliona typowo, bo on powiedział, że lubi programowanie.
No chyba nie.
No to dawaj. To dawaj do paliona programowania.
Co oznacza symbol H w matematyce?
Wysokość.
Jesteś palion?
Dobrze.
<laughs> Ja
<laughs>
Też jest zielony.
matmę ja mam w małym palcu, chłopie, miałem 50% z matury.
Też jest zielony.
Ja miałem więcej niż ty, lamusie.
50%. Naprawdę? Niemożliwe.
No, naprawdę.
Kurde, nie powiększyło się wystarczająco, no.
<laughs> Dobra, to teraz szybkie pytanie do was wszystkich.
Było blisko.
Mam nadzieję, że znacie na odpowiedź. I tu będzie mała podpowiedź.
Dawaj. <laughs> Dawaj.
Gdzie leży Malta? Podpowiedź, nie chodzi o tą poznańską.
Malta?
No.
To jest wyspa.
Malta.
W Europie.
Na jakim morzu?
Aha, Europa, no.
Na jakim morzu?
Śródziemnym.
Oj, kurde.
Śródziemnym, no.
Dobra, powiększamy! Lecimy.
Sui?
Dobrze jesteście.
No wara od tej skrzynki, ja mam najmniej!
No ja mam najmniej.
Ta najmniej, kurde, ty masz 5 staków pod domkiem.
No ja mam 5, ja mam 5, kurde.
No ja mam najmniej. Ale patrz tosta.
Kurde, dobra,
Jak
O
dobra, jeszcze jedna.
się puszy.
nie!
Dobra, teraz
To jak się puszy, nie?
Co się puszy? Co się puszy? Co się puszy?
<laughs>
<laughs>
Dobra, dawajcie, dawaj, pytanie.
Jak się... Ej, to się puszy.
teraz mam kolejne pytanie.
Czekajcie, pytanie.
Teraz mam kolejne pytanie.
Pytanie.
Kto z was ma najmniej subskrypcji na głównym kanale?
No. Szczypson.
Ja.
Szczypson.
Dobrze, powiększamy barierę!
Kurde. Nie,
No
O!
nie!
nie!
No kurde, kto
Palion?
No kto to zabrał?
wziął? Kto wziął?
Ja nie zabrałem, ja nie zabrałem teraz.
Kto wziął?
Ja też nie.
Ja nawet mi to zasłonił
Kurde.
Ale ja nie
skrzynkę, nawet nie zdążyłem kliknąć.
Tam było
zabrałem!
Ty no, Szczypson.
Ja nie zabrałem teraz, teraz ktoś inny ma i mnie wrabia.
64! Tam było
Bezczelny.
Palion?
64!
Ale on mi zasłonił skrzynię, on był
Palion?
Ty jest... Dobra, ty zasłonił to słońce.
przede mną. Puszysz się.
<laughs> Puszysz się na skrzynkę.
Dobra, oddawaj, oddawaj.
Moi drodzy, dobra, moi drodzy.
Oddawaj zielone, wiem, że ty je ukradłeś.
No ja mam 6.
Zażegnajmy ten spór pytaniem. Dawaj.
Pytanie, bardzo ważne pytanie.
Tak. Tak.
Kto był pierwszym królem Polski?
Mieszko pierwszy.
Bolesław Chrobry.
Mieszko nie był królem!
Aha, no to Bolesław.
Bolesław Chrobry, Bolesław Chrobry.
Bolesław Chrobry, dokładnie.
To Bolek.
Suły?
Emilia, co
Mieszko pierwszy był księciem.
Suły?
historię rozszerzoną i...
Suły, yeah, let's
No dobra,
Taki błąd, taki
go!
dobra, dobra, dobra.
błąd.
No
No bo ona studiuje
Masakra, masakra.
moi drodzy, powiem wam tak.
Politechnikę Humanistyczną, więc nie dziwmy się.
Powiem wam tak.
Ja rozumiem, że ja mogę nie wiedzieć, ale ty...
No ty nic nie studiujesz.
Dobra, dawaj, to już w sumie ostatnie pytanie, bo już...
No właśnie. I teraz tak.
Ej!
Ostatnie pytanie dla was będzie
Ja nie
Nie,
teraz w tym momencie.
mogę!
Palion!
Wyłaź, wyłaź, kurde, spadłem do wody.
Au!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Jesteś taki lamus.
Dawaj ostatnie pytanie.
Dobra. Ostatnie pytanie będzie z historii, ale z historii Palionowa.
O nie.
To jest ostatnie pytanie już?
Tak.
Tak.
Dawaj.
Uwaga, uwaga. Kto dołączył na Palionowo jako Grimis?
No. Aha.
No hejter się zamienił w Grimisa, nie?
Szczypson, Szczypson.
Szczypson, Szczypson.
Simpson! Bardzo dobra
Sam ty
Ale to nie
poprawna.
dołączyłeś.
jest poprawna odpowiedź.
Ty dołączyłeś na Palionowo jako Grimis.
Poprawna odpowiedź, ponieważ Tak.
Nieprawda.
No
Zamienimy się w
Prawda.
wbiłeś tutaj i...
Grimisa, żeby oszukać Grimis Shake'a.
No. Oczywiście, że prawda.
Odpowiedź poprawna!
Ty swoich filmów nie pamiętasz, typie.
Powiększamy barierę!
Dawaj, otwieraj barierę.
Co?
No przecież nie pamiętasz, że przebrałeś za Grimisa i tu wbiłeś?
Powiększamy barierę!
Co za typ?
No tak, ale to nie ja byłem Grimisem, bo ja wbiłem, bo już...
Jaki typ?
Ała, tutaj już był Grimis.
Dobra, Darek, powiększaj to, jak oni się kłócą.
Darek, powiększaj, daj, Darek, powiększaj, bo już...
Dobra, już powiększam, bo oni tutaj gadają jakieś kotopoły.
O! Kurde, co to za tempo było? No nie!
Nie!
Nie! To jest taki puch!
Ja się tego nie spodziewałem!
Ale bez sensu.
Ja nie mogę, dobra. Mój domek jest już w barierze, ja rezygnuję z tego challenge'u.
Ej, dobra. Prostownik się tak spuścił, patrz ile on ma.
Ja też.
Dobra, podsumujmy, kto ile ma.
Ta, a co, a jak ten twój stack, który tak zabrałeś?
Podsumujmy kto ile ma. Ja mam 22, słucham. Kto ma więcej?
No fajnie, mam 5.
Ja mam półtorej staka.
No to fajnie, nie? Dobra, fajnie oszusti.
Tak, 6.
Widzowie, subskrybujcie
No to moi drodzy,
Ale on ma stack 6, on też zabrał.
kanał. Nie ma szans, widzę. Subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę dla pociechy mi i Milki.